Słyszeli. Zależy mi na tym, żeby przekazać pewne doświadczenia, które dotyczą skutecznego szefowania. Szefowania, które będzie naprawdę majstersztykiem tego, co potraficie zrobić. Potencjał najczęściej każdy z Was posiada. Posiada możliwość tego, żeby zostać dobrym szefem. Teraz pytanie tylko, jak się tego nauczyć, w jaki sposób robić to bardziej profesjonalnie. I dzisiejsze całe spotkanie będzie poświęcone dokładnie temu. Ci z Państwa, którzy będą chcieli otrzymać materiały w tej wersji graficznej, pełnej prezentacji, proszę tylko o zwrócenie się tutaj do, do siedziby naszej firmy. Jest możliwość taka, żeby otrzymać to gratis, a ci z Państwa, którzy będą chcieli również otrzymać tę poprzednią prezentację, czy dostęp do tej poprzedniej prezentacji w pełni, to znaczy w wersji nagrania, to proszę również o kontakt z naszą firmą. Jest możliwość taka, żeby, żeby rzeczywiście móc się zarejestrować i, i skorzystać z tego nagrania. Ta część akurat jest odpłatna. To, co chcemy dzisiaj zrobić, to przywołać pewne rzeczy, o których mówiłem poprzednio i z góry zapowiadam, będę pewne treści powtarzał celowo, ponieważ one są tak ważne, a tak często umykają szefom, że bez tego powtórzenia być może nie przywiązalibyśmy do nich wystarczającej wagi. To są rzeczy naprawdę istotne. Pierwszą i kluczową, na którą chcę zwrócić uwagę, to jest to, co mówiłem, kończąc poprzednie spotkanie, mówiąc o o wadze tego, czym jest docenianie. W jaki sposób trzeba szefować? Ano w taki, żeby cenić swoich ludzi. Jeżeli ja nie będę cenił swoich ludzi, to nie będę w stanie robić tego dobrze. I docenianie swoich ludzi jest rzeczą, która jest absolutnie fundamentalna. To samo ma miejsce w każdej formie oddziaływania na zespół, z którym jesteśmy. Trzeba cenić swoich klientów, żeby uzyskać to, co chcemy osiągnąć w sprzedaży. Trzeba cenić swoje dzieci, swoją rodzinę, swoich małżonków, jeżeli chcemy rzeczywiście osiągnąć to, co chcemy w małżeństwie. W każdej relacji międzyludzkiej liczy się to, na ile my traktujemy osoby, z którymi jesteśmy, jako wartościowe. Jeżeli nie traktujemy ich jako osoby wartościowe, to będziemy za chwileczkę zmagać się z poważnymi problemami. I to nie chodzi tylko o to, żeby chwalić swoich pracowników. Ja mówiąc na poprzednim spotkaniu powiedziałem o takim artykule, który gdzieś tam po drodze do Norwegii miałem okazję przeczytać, który mówił o tym, żeby rzeczywiście nie chwalić swoich pracowników, że złym szefem jest ten, który ich chwali. To znaczy takim taki szef, który występuje z góry, który mówi: ja jestem ten dobry, mądry, ja już potrafię, a ty no jeszcze nie dorosłeś do mego poziomu, ale ja cię chwalę, żebyś trochę gdzieś tam nabrał tego, tego czegoś i stał się nieco lepszy. Nie, tu chodzi o docenianie. Tu chodzi o to, żebyśmy rzeczywiście zauważali to, że ci ludzie są cholernie wartościowi, bo są cholernie wartościowi, że nasi klienci są cholernie wartościowi, że nasze dzieci są ogromnie wartościowe. Jeżeli my nie będziemy tego dostrzegali, tej, tej wagi, tej wartości, to sorry, ale nic z tego nie będzie. Nie chodzi tylko o zwykłą pochwałę.